Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.
Bogusław Zych, nauczyciel katechezy, a także uczennica Anna Banaś z Zespołu Szkół Zawodowych nr 4 w Ostrołęce są moimi gośćmi. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W waszej szkole realizujecie wyjątkowy projekt pod nazwą Chłopak z Podlasia. Ja wiem, kim jest ten chłopak z Podlasia, ale myślę, że nasi słuchacze mogą tego nie wiedzieć.
Chłopak z Podlasia to błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Jest to dla nas w sumie postać inspirująca, bo jego wartości mogą się bardzo przydać i są nadal aktualne w dzisiejszych czasach.
Mnie zastanawia, dlaczego akurat ksiądz Jerzy Popiełuszko, błogosławiony, bo na pewno znalazłoby się jeszcze kilka innych osobowości równie wielkich.
Taką inspiracją do tego, żeby wykorzystać błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę w tym projekcie była jego 40. rocznica męczeńskiej śmierci, która przypadała na miesiąc październik zeszłego roku. I ja, prowadząc katechezę, tą postać uczniom przypominałem i wtedy zrodził się właśnie taki pomysł, żeby coś więcej zrobić dla kultu księdza Jerzego, dla samego księdza Jerzego, a też i dla młodzieży.
Mówi pan zrobić coś więcej. Coś więcej, czyli co? Co robicie? Jakie kroki podejmujecie?
Wspólnie z uczennicami stworzyliśmy taki projekt do Ogólnopolskiej Olimpiady Zwolnieni z Teorii, gdzie taką główną zasadą tego projektu jest pewien problem, który młodzież dostrzega. I tutaj w czasie tych lekcji o księdzu Jerzym wyszło, że bardzo mało młodzieży zna postać księdza Jerzego, choć to jest tak niesamowity Polak i tak wielki Polak i tak wiele zrobił dla naszego narodu. Z drugiej strony jest to symbol na całym świecie walki o niepodległość jakiegokolwiek narodu, bo wiele, wiele osób z zagranicy przyjeżdża, odwiedza muzeum, odwiedza miejsca kultu.
To też trochę smutne, że tak mało młodych ludzi zna postać błogosławionego Jerzego Popiełuszki.
No to jest taki, powiedzmy, problem złożony. Może łatwy dostęp do informacji powoduje to, że młody człowiek mówi, a jak będzie mi potrzebne, to ja sobie zajrzę i zobaczę. Ale tutaj, jeżeli chodzi o księdza Jerzego, to warto właśnie promować tą jego postać, bo to była osoba wyjątkowa. Wyjątkowa z tego względu, że był to taki prosty chłopak z Podlasia. Nikt o nim nie sądził, że to będzie jakaś wielka postać, czy w społeczności Kościoła, czy w ogóle w naszym kraju. Chłopak, który nie miał zdolności do nauki, nie miał zdrowia, a pociągał za sobą tysiące ludzi i do dnia dzisiejszego to czyni.
Co dzisiaj was, jako młode pokolenie, najbardziej ujmuje w postaci księdza Jerzego Popiełuszki?
Myślę, że odwaga to na pewno. Podchodzenie takie indywidualne do każdego człowieka, oryginalne podejście. To tak urzeka najbardziej.
A macie takie poczucie, że możecie się czegoś od niego nauczyć?
Pewnie. <laughs> Bardzo dużo można się od niego nauczyć. Jego działalność w ogóle w życiu każdego z nas są przykładem odwagi, poświęcenia. Bronił swoich wartości chrześcijańskich oraz praw człowieka wtedy, kiedy nie były one do końca tolerowane.
Czy dzisiaj takie angażowanie się właśnie w takie projekty dotyczące wiary, dotyczące chrześcijaństwa, to jest takie modne? To się przyjmuje u was w szkole? Jak to wygląda?
Tak naprawdę zależy od grupy. Czasem przyjmują to jak najbardziej z otwartymi ramionami, a nieraz wręcz na odwrót, że wydaje się to takie nudne, bo właśnie te wartości kojarzą im się z takim przestarzałym, właśnie jak pani powiedziała, takim niemodnym. A to jest wręcz przeciwnie, bo wartości, którymi się kierował, nadal są obecne i nadal są żywe.
A ja teraz zapytam pana, jako nauczyciela katechezy, czy widzi pan, że ksiądz Jerzy Popiełuszko trafia do serc tych młodych ludzi?
O, pewnie, że widzę, że ksiądz Jerzy trafia, bo młodzież, która zaangażowana jest w sam projekt, ale i nie tylko, bo prowadzimy fanpage na Facebooku, czyli w mediach społecznościowych pod nazwą Chłopak z Podlasia i on ma dosyć dużą oglądalność, tak? Przez pół roku istnienia tego fanpage'a mamy około 60 tysięcy wejść. To jest bardzo dużo, to jest można powiedzieć, że sukces. I tam, gdzie młodzież ogląda to, co grupa robi, dzieli się tymi doświadczeniami, wydarzeniami, wzbudza zainteresowanie.
A w związku z tym projektem spotykacie się także z rodziną księdza Jerzego Popiełuszki, z najbliższymi. To są wzruszające spotkania?
Tak, dla nas na pewno widzieć rodzinę tak wielkiej postaci, jaką jest błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, jest inspirująca, dlatego że oni nie zapominają. Tak jak wielu ludzi po prostu zapomina o jakichś tam postaciach, to ta rodzina nadal żyje i to jest takie żywe w nich, inspirujące i bardzo wzruszające.
Dziewczęta miały okazję spotkać się i poznać całą rodzinę. Te spotkania z rodziną trzy były wyjątkowe, bo zostaliśmy przyjęci jak taka najbliższa rodzina, w takiej rodzinnej atmosferze Spędziliśmy z nimi 2-3 godziny na rozmowach, na wspomnieniach. I tutaj chciałbym jeszcze powiedzieć o najmłodszym bracie księdza Jerzego, u którego byliśmy wczoraj na zaproszenie z odwiedzinami. Pan Stanisław mówił, że w zasadzie nigdy nie mówił do kamery, a dał się skusić dziewczętom, żeby cokolwiek powiedzieć i porozmawiać z nim, żeby to było jako taki dokument z tego spotkania.
A co on mówi o swoim bracie, o błogosławionym księdzu Jerzym?
Pan Stanisław najwięcej mówił o tym, co teraz trzeba robić. Właśnie mówił do młodzieży, że jest to moment taki przekazania międzypokoleniowego i to już ten ostatni moment, bo niedługo przyjaciele, rodzina, znajomi, którzy mieli tą szansę i okazję znać go i przyjaźnić się, powoli odchodzą. I to jest ostatni moment, żeby cokolwiek przekazać w tej chwili młodym.
W Ostrołęce pojawił się także billboard w związku z waszym projektem ze słowami: ludzi zdobywa się otwartym sercem, a nie zaciśniętą pięścią. Kto wybierał akurat ten cytat?
Ten cytat jest w sumie znany bardzo, więc tutaj była podpowiedź naszego nauczyciela. No, on do tej pory jest taki żywy w sumie wokół młodzieży, w ogóle wokół ludzi.
A jak ten billboard został przyjęty w Ostrołęce przez mieszkańców?
Wydaje mi się, że tak jak ksiądz Jerzy, obok którego nie można było przejść obojętnie, już później, kiedy zaangażował się w ten ruch robotniczy, kiedy był z robotnikami, ze studentami medycyny, taki przy tym billboardzie, a trzeba się zatrzymać albo odwrócić głowę w drugą stronę. Przejść obojętnie nie można. I to było celem dziewcząt i w tym projekcie, żeby zwrócić uwagę na tą osobę i był pomysł, w jaki sposób to zrobić, a billboard jest takim narzędziem dobrym do takiego przedstawienia i zainteresowania.
Zwracającym uwagę, na pewno.
Tak, tak. No, cieszymy się, bo otrzymaliśmy odpowiedź od prezydenta miasta, że w ramach współpracy z prezydentem, a cieszymy się jego honorowym patronatem, otrzymaliśmy miejsce reklamowe i to też w centrum Ostrołęki. Będziemy z dziewczętami wybierali następny ten cytat, taki, który znów nie pozwoli przejść obok niego obojętnie.
Czyli słowa jeszcze nie wybrane.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale macie coś w planach?
Na pewno mamy.
Ale pewnie nie chcecie jeszcze zdradzać.
Dokładnie. Trzymamy w napięciu i w tajemnicy.
Trudno jest zachęcić te młode pokolenie, aby angażowali się w takie projekty?
Osobiście powiem, że nie, że nie.
To musi być projekt, który po prostu żyje, nie? On ma żyć i tutaj uczniowie muszą w nim widzieć cel. I wtedy jak jest on żywy i ten żywy cel i jeszcze powiedzmy tak jak sobie wyznaczyły osiągalny i pewne emocje, które temu towarzyszą, tak, czy dotrzemy, czy nie, bo projekt Olimpiady Zwolnieni z Teorii ma pewne swoje reguły, zasady i tutaj jeżeli chodzi o reklamę społeczną, a w takiej kategorii wystartowaliśmy, to tam jest dotarcie do jak największej liczby osób z tym problemem, o którym my tutaj żeśmy go zgłosili. No i to nam się...
A jaki problem zgłosiliście?
To, że młodzież nie interesuje się historią i tą najnowszą Polski, że odchodzi od wiary, że sprawy Kościoła nie są dla nich jakimiś takimi, którymi warto się kierować i warto być we wspólnocie Kościoła. A tym projektem przeczymy temu i z drugiej strony zachęcamy młodych ludzi, bo sporo uczniów przychodzi do nas, pyta się, czy mogą dołączyć, czy będziemy kontynuować. I to jest taki dodatkowa radość z tego, co dziewczęta robią.
Aniu, a faktycznie wielu jest takich, którzy wstydzą się swojej wiary?
Na pewno gdzieś to tam się stykamy z tym, że niezbyt ktoś tak chętnie o tym opowiada i tak żywo. To raczej zależy po prostu od osoby, ale można się spotkać z takimi zjawiskami po prostu.
Tym bardziej przy takich projektach, gdzie no stricte związane jest to z wiarą i z wartościami.
Dokładnie. Dokładnie. Mhm. Takie wyjście, opowiadanie przed wszystkimi to dla niektórych może być spore wyzwanie.
A to daje wam satysfakcję?
Tak, dużą. To tak samo jak ma się jakiś cel i jak się go osiągnie, chociaż na początku się ktoś boi, a jak go osiągnie, to czuje satysfakcję i radość, która go rozpiera od środka i to nam właśnie daje opowiadanie o tym projekcie.
A dużo macie jeszcze takich celów nieodhaczonych w związku z tym projektem?
No, chcieliśmy w założeniu swoim, chcieliśmy właśnie, żeby w jakichś mediach, w radio szczególnie powiedzieć o tym, co dziewczęta robią.
No to jesteście, proszę.
I właśnie to jest jeden z ostatnich już zadań projektowych. W tym jeszcze dziewczęta pomyślały o tym, że piękny film Popiełuszko Wolność jest w nas, żeby jakoś zorganizować projekcję tego filmu, seans dla młodzieży szkół średnich w Ostrołęce. I to im się udało. Też dostaliśmy pismo z Muzeum Żołnierzy Wyklętych, że licencja została zakupiona na jeden seans i 11 11 kwietnia o godzinie 9 dla 160 uczniów szkół średnich naszej szkoły taki seans się odbędzie w Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce.
I macie takie poczucie, że po tym projekcie więcej młodych ludzi w Ostrołęce będzie wiedziało dokładniej, kim był błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko.
No najbardziej zależy nam na tym, żeby to młodzież się dowiedziała, bo na ich barkach później za kilka, kilkanaście lat będzie ciążyła ta tradycja, historia księdza Jerzego. Co dalej? Czy będzie tak samo żywy jak teraz wśród nas, którzy pamiętają i proces, i śmierć księdza Jerzego, czy odejdzie w zapomnienie? A postać księdza Jerzego, tej postaci jako naród nie możemy zapomnieć. My jako naród, to jest nasza powinność, nie możemy tej postaci nigdy zapomnieć.
Możemy powiedzieć, że chłopak z Podlasia to jeden z nas?
Dokładnie. Tak naprawdę to zwykły chłopak. Był zwykłym chłopakiem, który stał się wielką postacią.
Zwykły, niezwykły, wyjątkowy.
Tak, ksiądz Jerzy, ta wyjątkowość jego, oprócz tych czasów, w których żył, ale szczególnie teraz, podejrzewam, że wiele prac doktorskich jest zaczętych albo będzie na temat fenomenu chłopaka z Podlasia, bo to jest fenomen na skalę światową.
I doceniajmy nasze dziedzictwo, polskie dziedzictwo. Bardzo dziękuję Wam za spotkanie, za rozmowę. Bogusław Zych, nauczyciel katechezy, a także Anna Banaś z Zespołu Szkół Zawodowych nr 4 w Ostrołęce byli naszymi gośćmi. I to właśnie oni odpowiedzialni są za realizację projektu Chłopak z Podlasia.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy ślicznie.
Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.